Siemano, z tej strony ja Woznyy. Generalnie prosiliście bardzo dużo o klawiatury. Dlatego wrzucam jeszcze jeden filmik przed świętami, żeby faktycznie zaspokoić te prośby, ale po tym filmie faktycznie już nic nie będzie. Nie zapomnijcie o subie, łapce i lecimy do filmu, bo nie ma na co czekać. Pierwszą propozycją będzie chińska klawiatura Mat sześćdziesiąt osiem H z AliExpress. Jedna z jedynych klawiatur, która dosłownie za sto osiemdziesiąt, no sto siedemdziesiąt złotych tak naprawdę oferuje nam zero przecinek jeden milimetra czasu jakby tego dotyku klawisza. Mega O P. Generalnie jeżeli chcecie w ogóle jeszcze szybszą, to macie coś takiego, tylko to kosztuje trzysta złotych. To ja mam dwieście trzydzieści, to jest takie najbardziej optymalne chyba. Ale jeżeli chcecie, to na przykład macie to za sto osiemdziesiąt złotych, dopłacacie grosze, macie R G B, macie bardzo fajne switche i macie zero przecinek zero osiem milimetra. Naprawdę bardzo dobra klawiatura, fajne, w miarę f-, fajna ten, fajna, yy, fajna jakość i polecam, naprawdę polecam tą klawiaturę. Następną klawiaturą będzie klawiatura Cido Q K sześćset sześćdziesiąt jeden. Z tą klawiaturą jest tak, że to jest dosłownie chyba najlepiej brzmiąca klawiatura na rynku. Brzmi ona dosłownie naprawdę pięknie. Zresztą teraz macie pokazane, jak ona brzmi. Kosztuje tutaj niby sto siedemdziesiąt trzy złote, ale naprawdę tu jest drogo, bo tutaj trzeba shippingować i shipping jest strasznie drogi. Ale możecie sobie ją kupić z tego, co wiem, na Ali. I na Ali kosztuje dwieście piętnaście złotych, a to jest dosłownie ta sama klawiatura, więc bierzcie naprawdę, póki jeszcze jest dostępna, bo jest naprawdę świetna. Następną klawiaturą, już trochę droższą, jest Yunzii L sześćdziesiąt sześć. Ona jest naprawdę super. Ma dźwięk, myślę, że bardzo podobny do tej od Cido, o do tej, ale wydaje mi się, że jest mimo wszystko dużo lepsza, bo jest troszeczkę trwalsza i troszeczkę lepiej wygląda. Ale też ma super dźwięk, bo jest sześćdziesięciopięciohercowa, w sensie sześćdziesiąt pięć jakby ma wielkość. Cała zbudowana z aluminium, widzicie, macie pełno jakby tych możliwości. Jest hot swap, jest wszystko, co potrzebujecie w klawiaturze. Naprawdę, o tej klawiaturze nawet nagrał recenzję Grzegorz Rycko, więc jeżeli chcecie, to możecie sobie wejść i pooglądać, bo naprawdę jest to topka, jeśli chodzi, wydaje mi się, o klawiaturę aktualnie. Ostatnią klawiaturą będzie naprawdę najlepsza klawiatura na rynku aktualnie, czyli Wooting sześćdziesiąt H. No, a kosztuje tysiąc złotych. <laughs> I właściwie to jest bardzo rzadko dostępna, ale jest to najlepsza opcja jakby klawiaturowa. No. I tak jak widziałem, dużo wcześniej osób pisało o tych myszkach, że są one jakieś złe i w ogóle, że są jakieś dziwne.
To ja wam od razu mówię, wszystkie myszki, które są pokazane, wszystkie klawiatury są naprawdę z bardzo trwałych i dobrych materiałów, mimo że są zamawiane z Chin, naprawdę to nie ma żadnego znaczenia, bo prawdopodobnie te wasze Logitech G Pro, które są przestarzałe, też były robione gdzieś tam w, ten, w Chinach. Nie? A ten Wooting jest naprawdę super, ma bardzo, ma zero zero kropka zero jeden czasu jakby reakcji na klawiszu, waży sześćset pięć gram, no. Gaterony troszeczkę słabo brzmi, ale to nawet nie o to chodzi, to jest po prostu najszybsza klawiatura na rynku. Jeżeli chcecie klawiaturę do Fortnite'a, to po prostu ją bierzcie i tyle, jeżeli macie kasę. I co? Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, bo niewiele brakuje do trzystu subów. I fajnie było te progi, co przez cały czas jakby wbijać. Yy, no i co? No i widzimy się po świętach, wesołych świąt, nie? Elo.